Serwus, jestem Szerwa i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w kolejnym odcinku, słuchajcie, z serwera Wafla. I dzisiaj widzicie, bez kamerki, coś mi się zepsuło, kompletnie umiałem tego naprawić. I tak straciłem na to około godzinę, ale postanowiłem, że już nagram dla was odcinek szybciej trochę, żeby po prostu coś się pojawiło w tą sobotę. Yy, niestety będzie to, jak widzicie, bez kamerki, ale czy to w sumie tak źle, przynajmniej będziecie widzieli mnie. To może w sumie nawet jest plus. Jak słuchaj, słuchajcie, jak widzicie, nazbierałem bardzo dużo drewna, tak mówię w ostatnim odcinku, lecz nie jest to, jak widzicie, ten serwer. Tak jak wspominałem w ostatnim odcinku informacyjnym, yy, jesteśmy, słuchajcie, na nowej edycji. Od teraz już całkowicie, można powiedzieć, dołączamy do tego serwera. I słuchajcie, dzisiaj miałem w planach coś zbudować. Tylko że miałem mieć jakiś pomysł, a tego pomysłu tak w sumie za bardzo nie mam. Yy, miałem, czy to znaczy inaczej, no miałem pomysł na fajny domek naprawdę. Tylko że jeden problem się pojawia. Mianowicie ten pomysł to był dom na wodzie, który tutaj będzie tak średnio wyglądać. W tamtym miejscu naprawdę wyglądał on, przynajmniej w mojej głowie, dobrze. Natomiast tutaj jest całkowicie inne miejsce, całkowicie inna sytuacja. Mamy całkowicie inny biom. No ale dobra, słuchajcie, ja bym może zrobił taki dom delikatnie na przykład na tej... Na tym brzegu. Tylko tak, jakby to musiało wyglądać. Hmm, chciałem, żeby było po skosie trochę. Tylko to znowu musi być tak w miarę równo. No ale dobra, na razie zróbmy coś takiego. Jeszcze nie wiem, jakby to miało bardzo wyglądać. Ale powiedzmy, że tutaj zrobimy jakieś śmieszne wzmocnienia. Nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, bo coś mi się nie wydaje, żeby tak zostało. Nie, nie budujemy na odcinku, to się nie uda, ja muszę sobie zrobić jakiś projekt, bo dzisiaj stawiam te kloce, ale kompletnie, kompletnie nie tak jak trzeba. Słuchajcie, ja mam inny pomysł, przejdziemy się w tym odcinku, słuchajcie, do y, osób z serwera starego. Mianowicie przejdziemy się do bazy Laktoza i między innymi, kto tam jeszcze był? Czekajcie, sobie poprawię mikrofon, mam nadzieję, że tego nie będzie jakoś bardzo słychać na nagraniu. Y, Laktoza, Natalii, Igi i Wiktorii chyba też. Pewny tego nie jestem. Przejdźmy się tam do nich, y, to jest w tą stronę i zobaczymy, jak oni tam mieszkają. Mam nadzieję, że nie pokażę kordów w sumie, tak teraz myślę. Chciałem już sobie nacisnąć F trzy, żeby zobaczyć, czy dobrze idę.
Ale może w sumie lepiej, jak nie będę pokazywał dokładnych kordów ich bazy. <laughs> Dobra, więc tak, no to już jak widzicie dżungla. Ja nie chciałem z niej mieszkać, ponieważ ja dżungli bardzo nie lubię. Chyba nie ma najgorszego biomu od dżungli. Więc ja postanowiłem, że sobie będę mieszkał tutaj, jak widzicie, blisko, aczkolwiek już na innym biomie. A oni mają tutaj swój dom, można powiedzieć, w dżungli. Więc pójdziemy i przy okazji pożyczymy sobie od nich ziemniaki, bo w sumie to... No nie mam, a miałem mieć, w sensie miałem przecież, bez sensu to jest. Dobrze, generalnie, że nie nagrałem już więcej dla was odcinków, wtedy byłoby więcej nadrabiania. A tak po prostu dzisiaj o osiemnastej był start serwera, więc ja sobie przyszedłem, kopałem może chyba z dwie trzy godziny i już możemy tak jakby, no jesteśmy na tym, co byliśmy, nie straciliśmy w ogóle nic, yy, więc no my nie jesteśmy jakoś bardzo stratni na tym, że tak szybko jest nowa edycja, a wręcz powiedziałbym, że jesteśmy coś na, na plus, ponieważ w tym momencie nie ma kompletnie whitelisty oraz możecie również wejść na Minecrafcie Non Premium, więc ja was zapraszam na serwer. Ym, I P... Nie, I P wam nie podam, musicie wejść na Discorda Wafla, więc adres znajduje się właśnie na tym Discordzie. Wejdźcie tam, zaznaczcie sobie emotką rangę Minecraft, tak jak to pokazywałem w ostatnim odcinku. I wtedy na pewno znajdziecie I P w, na kanale Minecraft ogłoszenia, z tego co pamiętam. Dobra, słuchajcie, ja już tu jestem mniej więcej na dobrej drodze. W sumie to już powinienem widzieć chyba ich bazę. Kurde, zobaczyłbym sobie... E, zobaczyłbym sobie te I P. Znaczy I P. E, te kordy. Ale słuchajcie, nie chcę wam tego pokazywać. Tak, wiem, że w ostatnim odcinku, słuchajcie, mówiłem y, co trzecie słowo. No ale tak niekiedy bywa, tak. Słuchajcie jest akurat bardzo fajnym takim słowem. Ej, nie mam pojęcia, gdzie to było. Dobra, słuchajcie, już wiem, dlaczego nie mam pojęcia, gdzie to było. Yy, słuchaj, nie, nie słuchajcie. Yy, sprawdziłem kordy i okazało się, że to po prostu jest jeszcze ze, nie wiem, no, z parę dziesiąt na pewno kratek w tamtą stronę, więc no nie dziwię się, że jeszcze tego nie widziałem. A to jest, bo to jest po prostu jeszcze kawałek dalej, więc poskaczę sobie tu po drzewach trochę. Tu już mamy bambusy, bambusy właśnie były obok nich. Chyba. Widzicie, jestem sam na serwerze, ale to dlatego, że jest trzecia dziesięć w tym momencie i tak straciłem tak dużo czasu na ogarnienie kamerki, że to jest po prostu straszne. Dobra, ale to już gdzieś na pewno powinno być tutaj. To jest przy, zaraz, yy, przy krańcu świata.
Słuchajcie, nie widzę tego. Tam buduje Natalia, więc naprawdę tam myślę, że powstanie coś fajnego. Ale mimo wszystko to jednak jest dżungla. Dobra, słuchajcie, ja sobie czas sprawdzę kordy i zaraz wracam. Na tym razem przeszliśmy trochę za daleko znowu, ja naprawdę nie wiem, gdzie to było. No właśnie dlatego nie lubię dżungli. Nawet jak wiem, gdzie co jest, to i tak tego nie umiem znaleźć. W sensie jakbym miał kordy cały czas włączone, to może bym znalazł. Ale przez to, że nie chcę wam pokazywać tych kordów, to... To zaraz jeszcze tutaj zginę. Tak się to skończy. Nie, no dobra. Gdzieś tu... O, słuchajcie, chyba to jest ta woda. Tam mamy coś, dobra. Jesteśmy na miejscu. Ja w sumie nawet nie wiem, co oni tu ponabudowali. Bo ja tu byłem gdzieś z cztery godziny... cztery? cztery pięć godzin temu. Ale już od godziny serwer jest gdzieś e, pusty, więc... Raczej nic wielkiego się tu nie zmieniało. Ale coś tu powstaje, jakiś domek. Teren zajęty. To wygląda... No nie powiem. To wygląda naprawdę ładnie. Gdyby to było drewno dębowe albo świerkowe, to byłoby jeszcze ładniej. Aczkolwiek naprawdę, naprawdę zapowiada się bardzo ładnie. Tak bardziej nowoczesny styl. Mają tu nawet jakiś taki port mały. Tabliczki jakieś. Wow. Nie no, to wygląda naprawdę ładnie. Nie, nie powiem, że nie. Widzicie, portal zgaszony, ponieważ Nether jeszcze jest zamknięty, ale już niedługo go otworzymy. Dobra, zobaczymy, co tu mają. Ile itemów, ojej ja. Dobra, ja już tyle itemów nie mam, więc są bogaci. Teren zajęty. No jak widzicie, o, ziemniaki? Kurde, nie był wyrośnięty. Czekajcie, zaraz to ogarnę. Naprawdę nie mają kor... O, dobra jest. Dobra, mam sześć ziemniaków, mnie tu nie było. I słuchajcie, czy coś w ogóle jeszcze można... Dobra, wiem, co bym jeszcze mógł wam pokazać. Mogłem wam pokazać spawn, słuchajcie, ponieważ mamy komendę spawn. I jesteśmy na spawnie, który budowaliśmy. E, w sumie ja budowałem wraz z pomocą Natalii oraz K K F-a, administratora tego serwera, który jest również administratorem serwera Discordowego. I słuchajcie, Powstało coś takiego. Wydaje mi się, że naprawdę to drzewo wyszło ładnie. Derko, czekam na twoją opinię, bo dla mnie ty jesteś specjalistą w robieniu drzew. Y, Ja się starałem z koroną coś zrobić, no nie jestem do końca zadowolony, no ale... Mm, Więc tak, tutaj właśnie możecie zobaczyć całą administrację serwera, oczywiście Wafel, yy, który jest właścicielem serwera, ja oraz K K F, który jest no, w sumie najważniejszy na Discordzie, oprócz yy, Wafla. Oczywiście w spawnie tutaj pomagała również Natalia, jak i Myszonek, którego w ogóle pewnie nie znacie, ale to jest e, osoba z ekipy Wafla, więc to wam się nie dziwię. Tutaj na spawnie generalnie powstaną jeszcze sklep, ale do tego jeszcze trzeba parę rzeczy dopracować. Mieliśmy w sumie mało czasu ostatecznie na y, całe konstruowanie serwera, więc to jeszcze nie do końca działa. Aczkolwiek już niedługo pojawią się tutaj skupy takich podstawowych itemów jak cobblestone czy tego typu itemy. I słuchajcie, to już nie będzie tyle na, z tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już we wtorek. Serwus!